Powie, powie specjalna grupa zdemilitaryzowana pod dowództwem Edwina z Wielkopolski.
Nie zdemilitaryzowana, zmilitaryzowana.
Nie, oni są chwilowo zdemi- zdemilitaryzowani jeszcze, ale już w, w tak zwanej przekształceniu. Czyli Edwin Pancerny. Cześć Edwin, witaj.
Masz Edwina? O matko, jak fajnie.
<laughs> Witajcie. No, wiecie co, wszystkie myśli mi uciekają, jak waszego satyrycznego programu słucham i naprawdę powiem wam e, szacun za to, bo, bo pomimo tego, że czasami e, staję z takim pesymistycznym humorkiem, wiecie, mówię, kurwa, co w tej Polsce się dzieje?
Co mam dzisiaj, co znowu mi się spierdoli dzisiaj, nie?
E,
Komu nie, komu mam dzisiaj przyjebać?
To jadę samochodem, słyszę, no już wiem, co spierdolili, a więc jakaś czutka taka, wiesz, podświadoma mi mówiła, że coś będzie się działo.
Znowu.
<laughs> No radia posłuchać nie mogę, a więc no biadolą i płaczą, a tam Abram Mojsze zaciera ręce i mówi, kurwa, znowu się udało, znowu Polacy, kurwa, na kolanach.
E. <laughs>
E,
Tak, dokładnie jest.
Dobrze, Edwin.
Tak, dokładnie
<laughs>
to jest,
jest.
Tak jest.
to jest najlepsze, to jest najlepsze.
Tak,
E, I zadaję wam wszyscy Polacy, może słuchający naszego tego tutaj kanału, kurwa, gdzie wy jesteście?
tak, tak.
Czy w końcu się obudzicie? Bo mnie już chuj trafia i fajnie, bo zaczynam to rozumieć, zaczynam to rozumieć jeszcze bardziej. Po dzisiejszych doniesieniach, po wczorajszych, gdzie byliśmy we Wrocławiu, gdzie spotkaliśmy się z kilkoma grupami, które, które zaczynają działać i konkretnie myśleć. Kurwa mać, gdzie wy jesteście? Wiecie, że to jest ostatni moment na to, żeby cokolwiek w tej Polsce zrobić, żeby się obudzić? Nie, mi już się zaczyna układać w głowie naprawdę ciekawy scenariusz i powiem wam, że na pewno nie odpuszczę. Jedynie śmierć mnie może powstrzymać od tego, co zamierzam zrobić. Bo, bo, bo to naprawdę już w głowie się nie mieści, to co, to, co, to, co słyszymy, co widzimy. Do, dostaję telefony. Ja dzisiaj dostałem taki ciekawy dosyć telefon o dziewczynie, która uciekła od swojego chłopa, który gdzieś tam e, źle się prowadzi, potrzebuje pracy, łapała się tu, ma dwoje dzieci. Widać, że to jest wilczyca, która dba o swoje dzieci, tylko w tym pierdolonym kraju nie da się tego zrobić. Dzieci siedzą w domach, zamiast w szkołach się uczyć, to kurwa sprowadza się ich już do takiego stopnia, do takiego parteru, że te dzieci nic nie będą warte w tej Polsce. Musicie to zrozumieć i trzeba zacząć kurwa ma działać, bo ja naprawdę, wiecie, nie przeklinam. Standardowo nie przeklinam, ale dzisiaj już sobie chyba na to pozwolę, bo mnie chuj strzela, że Polacy dalej kurwa mają głowę w piachu, w śniegu, bo w śniegu powiem, bo kurwa w piach to nawet im ciężko jest zakopać.
W śniegu, w śniegu, tak.
Mają kurwa głowę w śniegu, a, a przy nosie psie gówno, dosłownie.
Akurat, akurat napadał, tak.
Tak to wygląda na dzień dzisiejszy. I wiecie co, widzę, widzę tych ludzi.
I, mówi, i, i, i przytomnie Edwin w tej sytuacji mówią, chyba mam kowida, bo nie czuję.
No kurwa, chyba tak to wygląda. Naprawdę, powiem wam jedno.
Weźcie dupę w troki, zacznijcie się łączyć, naprawdę to jest piękna rzecz. Wiecie, my jesteśmy stowarzyszeniem, nie wiem, trzeci miesiąc, tak, bo, bo w grudniu żeśmy to założyli, tak, grudzień, styczeń, macie luty, to trzeci miesiąc, zaraz będziemy rocznicę jakąś tam obchodzić, tak, dwumiesięczną, trzy, dwumiesięczną, tak, dwumiesięczną rocznicę e, e, założenia stowarzyszenia. To jest też piękne, bo po tych dwóch miesiącach naprawdę ludzie się niesamowicie docierają, poznajemy masę ludzi z Polski, e, zapraszamy się wzajemnie, wspieramy się. No tutaj e, mamy świetną współpracę z Wonem z Ostrowa Wielkopolskiego. No wspaniali chłopacy, wspaniała grupa, która naprawdę, no tutaj Wielkopolska zaczyna się rozwijać pod tym względem. Kuźwa mać, dzwońcie do siebie, łapcie się na tym kanale, bo tylko to jest jedyna szansa dla was, żebyście kurwa przeżyli w tym jebanym okresie, gdzie kuźwa już naprawdę będą wyciągać od was wszystko, co tylko się da. Wyłączą wam media, podniosą wam stawki, będziecie płacić jeszcze więcej, a zarabiać nie będziecie. A więc nie wiem, skąd będziecie brali pieniądze na przeżycie, bo w końcu Żydy to was powyganiają nawet z mieszkań, żeby się zasiedlić. Tak to będzie wyglądało. I ja widzę teraz coraz bardziej, dzięki wam, waszemu kanałowi, dzięki temu, że zaczynam jeździć po Polsce, zaczynam to rozumieć jeszcze bardziej, że kurwa jesteśmy w czarnej dupie. Zrozumcie to, Polacy, jesteśmy kurwa w czarnej dupie. Kiedy to zrozumiecie? Przestańcie już pisać, kurwa idźcie do urzędu, rejestrujcie się, budujcie grupy i kurwa zacznijmy dzia- działać. Bo zobaczcie, ta grupa yy, tych mediów całych jebanych, oni teraz skomlą, skomlą, a sami kurwa lizali dupę Żydom. A teraz skomlą o to, że im podnoszą stawki. I zobaczcie, jeżeli oni się zjednoczą, to wygrają, bo może rząd odstąpi od tego wszystkiego, bo zaczną nie emitować swoich kanałów, wiadomości i tak dalej, i tak dalej. I oni na tym wygrają. Ale dlaczego? Że te skomlące dupy, bo tutaj są ścierwa, media to są ścierwa, nazwijmy to po imieniu, w końcu się połączą i może wygrają. A więc co? Co nam to pokazuje? Że też możemy zrobić to samo. Jeżeli my wszyscy staniemy z kolan, to naprawdę pokażemy tej Polsce, tej korporacji zasranej, że kopiemy ich w dupę i zaczynamy budować swoją własną Polskę, swoją przyszłość. Ja to dzisiaj rozumiem. Zrozumcie to.
Edwin, słuchaj, e, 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 powiem ci tak, e, doś, doświadczyłeś czegoś, e, co doświadczali ludzie w czasie wojny, wiesz? Jak się wojna kończyła, to ludzie, którzy wracali z frontu, na, na, natykali się na, na tak zwanych, nie chcę mówić sztabowców, ale na tak zwanych meliniarzy, którzy nagle mieli decydujący głos o rzeczywistości. I dochodziło do strasznych konfliktów, ponieważ Ludzie czynu nie mogli się zgodzić na ich łajdactwo i na ich kunktatorstwo, wiesz, na ich y, y, świński w tym znaczeniu korytowy charakter. I y, mamy cel, wybory samorządowe. Y, i, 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 I on nam wyznacza nasze działanie. Cieszę się niezwykle, że jesteś wzburzony, że jesteś wzburzony. Nie słyszałem ciebie jeszcze tak wzburzonego.
Jestem wkurwiony.
Wkurwiony, tak jest. Natomiast mimo tego wkurwienia słyszę w twoim głosie radość, bo wymieniłeś kilka grup, które się organizują. Mówisz o Wielkopolsce. I wy odniesiecie zwycięstwo pierwsi w skali kraju. Jeszcze Śląsk też ładnie, ładnie się organizuje. Tam może się...
Bydgoszcz, Bydgoszcz nas zaprasza. Mamy się skamracić, także spotkamy się z Bydgoszczą.
By, tak, Bydgoszcz, tak jest.
Są zajebiści.
Tam, tam w Bydgoszczy jest kilku chłopaków, Jędrzej, Michał, którzy, wiesz, od samego też, od, od dawna już się organizują. Ale chciałem się ciebie zapytać, jak sprawa pani Anny Martynowskiej? A, i przede wszystkim, słuchaj, chłopie, żebyś ty siebie zobaczył, jaki byłeś elegancki w imieniu nas wszystkich kamratów, Edwin. Jacy byliście pancerni tam na miejscu, po prostu e, sprawiliście nam radość, że jesteśmy waszymi kamratami.
Serce rosło samo. Hmm?
Także słuchajcie, kamraci na czacie, dla pancernych, e, dla pancernych e, z Poznania, dla tej grupy, która kilka razy już podejmowała tak zwane ekspedycje karne, proszę, symbol poparcia, co tam komu w duszy zagra, kciuka, serce, symbol mocy, o, już pulsuje, tak jest. Bo słuchaj, pani Martynowska, która, ja poczułem, jak ona się, ja zobaczyłem na twoim kanale, Edwin, na Pancerni Poznań, jak ona się poczuła bezpieczna w waszym towarzystwie, wiesz?
Tak.
To było widać, to było widać na jej twarzy. I Edwin, i pancerni. Wymień kolegów wszystkich pancernych, za to wam dziękujemy, bo, bo spełniacie nasze marzenia, Edwin, spełniacie nasze marzenia, chłopie.
Powiem
Rozumiesz, co to znaczy?
tak, wiem, to był, to był Wojtek wspaniały pomysł, żeby podarować jej kwiaty.
No.
Przepraszam, że, że się wtrąciłem, ale ja, ja sam...
Dobrze, wiesz, stary facet jestem, wiesz, poczułem to jako reżyser, życie mnie zmuszało do szybkich działań, mogłem to powiedzieć, a ty nie musiałeś tego zrobić. To jest właśnie to, rozumiesz? Dla was armatni wystrzał, bo wiesz, małe, małe, małe zwycięstwo.
Wiesz co?
Stała się rzecz, która się przeniosła, kamera to pokazała. Stała się prawdziwa solidarność, rozumiesz?
Ale jeszcze jak ona rozpromieniała, zobacz, zobacz, zobacz Edwin sam na tych ujęciach, kiedy robicie tą konferencję, jest ta konferencja na ulicy i ona mówi, stoi z, kwie, z kwiatami, jak, jaki jest jej wizerunek pogodnej, ciepłej kobiety, opiekunki, która dba o
Tak.
Tak, tak.
ludzi.
No.
Kobiety, która ma wsparcie. Jak, jak ona szła, fajnie wyglądała, ale jak dostała od was te kwiaty życzenia, po prostu rozświetliło się jej wewnętrzne słońce.
Wiecie co, myślę...
A jaki ty byłeś, słuchaj, jaki byłeś elegancki, Edwin. Byłeś e, e, swoją postawą, e, e, oddałeś, to co rycerski byłeś, chłopie, normalnie,
Przestań już, przestań, przestań mi w dupę włazić. <laughs> Wojtek.
I było słychać, że to płynie z twojego serca, że ty nie dukasz, że nie chcesz coś na siłę powiedzieć, żeby powiedzieć, żeby odklepać formułkę, tylko słychać było, jak to płynie z twojego serca.
jak to pięknie zrobiłeś. Tak, tak. Tak, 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 tak.
I jestem
No
A kto,
ciekawy, jak
dziękuję.
słuchaj, kto wybrał ten piękny bukiet?
to wyglądało też, jestem ciekawy też, jak to wyglądało na sali sądowej, kiedy ona weszła z tymi kwiatami, bo to też uważam, że wzmocniło przekaz, pokazało osobę
No właśnie, no właśnie, no właśnie.
Nie, no, no już wam powiem, że jak się pokazaliśmy, okazało się, że dzień wcześniej cała, cała ta ich sądowa brać odwołała to mailowo.
pogodną. No.
Bodajże o osiemnastej godzinie dzień wcześniej dostała maila,
<laughs> Coś ty.
Czyli zrobili tak jak zawsze, żeby wiedzieli wszyscy, tylko nie ci, którzy mają wiedzieć.
że nie będzie tej rozprawy. Tak, tak zawsze.
Tak.
Ale wiecie co, przyszła pani Ania do nas tam właśnie, pani Hania, tak, przyszła do nas z pączkami. To było coś niesamowitego. Ja widziałem, jak ona promienieje. Tutaj kwiaty faktycznie dodały jej czegoś takiego.
My też to widzieliśmy, tak.
To jest, to jest prawdziwa góralka. Ona fajnie to nazwała, że tam już górali nie ma, tam są cepry. Tam, tam już, ale widać, że ona wspiera to wszystko, co tam się dzieje, że chce, żeby to ruszyło dosyć ostro. Troszeczkę to za łagodnie, wszędzie w całej Polsce to łagodnie. No my też się nie rozdwoimy, no też nam ciężko jest skupić się, bo każdy też ma pracę i czasami musimy ją zostawić, żeby pojechać do takiego na przykład Wrocławia. Ale cieszę się bardzo z tego powodu, z tego względu, że no nie wiedziałem, że ta kobieta jest taka wspaniała. To jest naprawdę przykład, e, przykład jakiejś, jakiegoś lekarza, który naprawdę ma w sercu dobro ludzkości. E, ja powiem szczerze, widziałem ją chlipającą troszeczkę, płaczącą. Ona przepraszała nawet za siebie, że nie potrafią pomóc tym ludziom w tej pandemii, w tym wszystkim. Ja sam się wzruszyłem. Ja jestem bardzo uczuciowym człowiekiem i powiem wam dlaczego, bo jestem troszeczkę artystą.
Nie pierdol!
Maluję też obrazy i, i jest gdzieś te wrażliwe serce.
<laughs> No, no.
Nie, nie mam wykształcenia plastycznego, absolutnie. Ja się z tym urodziłem i po prostu to robię. Ja wiem, że papier czasami robi swoje, że można było się wybić. Kiedyś próbowałem, ale niestety nie udało mi się. Pomimo, a to jest to może druga historia, ale pomimo tego nie zaprzestałem. I rzeźbię, i maluję. To gdzieś tam zostało w moim sercu z dzieciństwa. No mówię, z tym się urodziłem i mam troszeczkę wrażliwe serce. Ja potrafię się wkurwić, no powiem to słowo, wkurwić się potrafię dosyć ostro i naprawdę pójdę w bój na noże. Już mnie nie obchodzi nic. Ja widzę, czego ta Polska potrzebuje. I powiem wam szczerze, że te kwiaty to był niesamowity pomysł, że żałuję, że sam nie wpadłem, bo ta kobieta zasługuje na to wszystko od wszystkich, naprawdę.
No coś ty, Edwin, mamy się uzupełniać, chłopie. Co ty, tak, tak.
Edwin, nie żałuj, bo, sam, bo wszyscy się nawzajem wspierają, ale powiem ci, że wyjaśniło się rzecz, wyjaśniła się rzecz ważna, e, którą przed chwilą powiedziałeś i wyartykułowałeś. Ja ją teraz zrozumiałem.
Te życzenia, które składałeś pani Annie Martynowskiej.
Tak, tak, tak.
Jak powiedziałeś mi teraz, że malujesz, że masz wrażliwą duszę, to wszystko się złożyło w całość. Bo to mówił człowiek, który ma duszę. I my naprawdę, myślę, że Wojtek nie, nie zaprzeczy temu, tym słowom. My powiedzieliśmy to wczoraj w wieczornym programie, pokazaliśmy fragment, powiedzieliśmy to w wieczornym programie i powtórzymy to dzisiaj jeszcze, powtórzymy to dzisiaj jeszcze raz rano.
Nie, nie za... Tak, tak, pokazaliśmy ciebie, tak, tak.
Stary, masz duszę, masz serce i to popłynęło z twojego serca. To było piękne.
Tak.
Dzięki.
Wiecie, powiem wam, znacie, znacie moją historię, bo wam opowiadałem, kim byłem kiedyś i tak dalej. I powiem wam, że naprawdę leży mi los Polski na sercu. Nie wiem, skąd to się wzięło. Być może, no kurwa, ja się wzruszam, wiesz, w tym momencie i naprawdę łzy mi lecą z oczu.
Wiesz, wiesz co napisał Edwin, wiesz, wiesz co napisał Herbert?
Ale ja już nie mogę na to patrzeć. Naprawdę. Mnie to już wkurwia, że Polacy się nie chcą ruszyć.
Słuchaj, Herbert,
Naprawdę, ruszcie, Polacy, pójdźcie z nami, zacznijcie walczyć. Bo tylko to wam zostało.
to teraz uważaj.
Edwin, to teraz Wojtek ci jeszcze przypomnie, co powiedział Herbert.
Edwin, teraz uważaj, co ci powiem. Pokażę, pokażę ci, pokażę ci miejsce zdrady. Pokażę ci miejsce zdrady.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Edwin, czy ty nas widzisz, czy jak rozmawiasz, to nas nie widzisz?
Nie, jak rozmawiam, to wyłączyłem akurat, także nie widzę was, ale, ale puśćcie to,
No.
Po, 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 posłuchaj, Edwin, pokażę ci miejsce zdrady.
będę, będę to oglądał, także spoko.
Sebastian Pitoń poruszył Podhale i on zna tych wszystkich wójtów, burmistrzów, prezydentów, spotykał się z nimi, coś uzgodnili. I do momentu, kiedy Gowin nie wyskoczył z miliardem złotych, ci prezydenci, wójtowie i burmistrzowie mieli stanąć w góralskim weto ramię w ramię wszyscy. Rozumiesz? Ci wodzowie gmin. Ale Gowin wyskoczył z miliardem i oni pokazali swoją prawdziwą naturę. Okazali się zwykłymi zdrajcami. Dla świętego spokoju, dla stołków, które mają, ale przecież nie z nadania Gowina, tylko z, tylko z wyboru ludzi. Zostawili góralskie weto i za tę zdradę powinni być rozliczeni, jeśli kiedyś będziemy w stanie to zrobić, bo w warunkach wojny, w warunkach wojny takiego dowódcę rozstrzeliwuje się na oczach żołnierzy. Bezwzględnie. Tak samo jak się rozstrzeliwuje żołnierzy za dezercję, za tchórzostwo. Wojna jest okrutna. Ale y, musi być jakaś sprawiedliwość. Ci zdrajcy, ci zdrajcy upierdolili y, impet i uderzenie góralskiego weta. Bo gdyby oni, przebrani w góralskie swoje stroje, do których mają prawo, bo są góralami, poszli na miasto i otwierali miasto, to w Warszawie by dzisiaj kwik był, rozumiesz? Kwik był. I powiem ci, gdzie popełnił, nie chcę powiedzieć błąd, czego nie dopełnił Sebastian Pitoń ze swojej wrażliwości i ze swojego, ze, ze swojej osobowości, bo to jest, to jest artysta, Seba jest artysta, a tutaj trzeba boksera w tym momencie. On powinien, a myślałem, że to zrobi, że już ma na końcu języka, kiedy się odezwał do Dudy. Nie ma się do kogo zwracać, bo wiesz, Dudy jakby nie było, jest, czy go nie ma, to nie ma różnicy tak naprawdę, ale jest. Jakiś człowiek jest, który jest prezydentem. I jakby Sebastian zagrzmiał i powiedział: panie prezydencie, proszę rozwiązać Sejm, Senat i rząd, ponieważ oni szkodzą naszemu życiu, naszemu majątkowi, naszej wolności. My, górale, żądamy tego od pana i zwracamy się do wszystkich Polaków. Żądajcie tego od, z nami. I wiesz, e, nie powiedział tego. Po co to mówię? Nie, żeby krytykować Sebastiana, bo broń Boże, nie moim jest to celem go krytykować. Ale żebyśmy wszyscy wyciągnęli wniosek, że jest moment, że trzeba zadać cios i trzeba to zrobić. Wy pokazaliście, pancerni, pierwsi w Polsce. Rozumiesz? Ludzie, którzy się wcześniej w ogóle nie znali. I Wielkopolska górą.
I jeszcze była, jeszcze pamiętaj też o Bydgoszczy, też się organizowali.
Znaczy, przod... Tak, tak, oczywiście, nie, nie, nie zapomnę.
Tak, i powiem wam, i to jest najpiękniejsze.
I to jest, wiesz, wiersz, ta, Edwin, wiersz Herberta. Pracują we mnie ręce moich przodków. W was pracują wasi geny waszych przodków. Powstanie Wielkopolskie było faktem historycznym i było zwycięstwem. I wy jesteście dziećmi zwycięstwa. Wy, ja wiem, że ty nie jesteś z Wielkopolski, ale też sroce spod ogona nie wypadłeś i z regionu, gdzie jesteś, byli twardzi, zacni ludzie i prawdopodobnie tacy cię powołali, tacy ludzie się złożyli na twoją konstrukcję psych- psychiczną i fizyczną. Wczoraj, wczoraj miałem wywiad z Maćkiem Porębą. Maciek, taki historyk. Zapytałem go o imię prababci. Wiesz, że nie umiał powiedzieć? Aż się zawiesił ze zdziwienia. I usiąść sobie i, i przypomnieć sobie, jak miał na imię dziadek, babcia, prababcia, jedna prababcia, druga prababcia, trzecia prababcia, czwarta prababcia. Bo każdy z nas miał Prawda?
O, E, Jeszcze, jeszcze mam do was taką fajną prośbę.
I tak.
Słuchajcie, od września prawdopodobnie e, będą niszczone akta urodzeń e, w Polsce. Będą cyfry, cy, cyfryzacja, także nie wybierzecie papierkowej, e, papierkowej, e, no, papierkowego tego aktu urodzenia. A więc e, warto udać się do swoich urzędów gmin, e, miast i tak dalej o wybranie swojego aktu urodzenia na papierze. To jest też ważne. Taką informację wczoraj też dostaliśmy.
Ed, Edwin,
Następna informacja.
Coś ty.
Edwin, a, a jak myślisz, a czy masz jakieś podejrzenie dlaczego?
Mam podejrzenie dlaczego, bo, bo, bo chcą nas tutaj...
Ja ci powiem, co od razu pomy- ja ci powiem, co od razu pomyślałem.
No.
Żydzi zrobią kolejny krok do przodu i nie będzie można wyciągnąć ich przodków.
Słuchajcie, właśnie już zrobili ten krok do przodu, a więc media lecą, podnoszą nam następne opłaty, robią następny krok do przodu, gdzie będziemy mieli dowody już z odciskami palców. Następny krok to jest właśnie wykasowanie aktów urodzenia i tak dalej, i tak dalej. To, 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 to wszystko służy temu, żeby nas tutaj wytępić w ogóle i przejąć wszystko, co, co jest w tej Polsce, bo jesteśmy korporacją, tak, firmą, tak samo jak policja czy urzędy miast są firmowe. Ale mam jeszcze też przesłanie do dwóch prawdopodobnie wtyczek albo kretów, które, którzy są u nas pancernych. My się kurwa dowiemy, kim wy jesteście, bo mamy taką informację z pierwszej ręki. Ja mam wytypowanych was, a więc kurwa bójcie się i wam papier nie pomoże, nic wam nie pomoże, bo kurwa nie wyjdziecie stąd żywi. To jest do was przesłanie, skurwysyny, bo jeżeli będziecie nas tutaj trollować i robić kurwa rozpierduchę od środka, to wam mówię, wyrwę wam kurwa serce własną dłonią.
<laughs>
To, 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 to przestrzegam, przestrzegam, naprawdę, bo kurw u mnie urósł dzisiaj do naprawdę maksymalnego stopnia.
Tak jest. I teraz Edwin, Edwin, da, daj mi powiedzieć. I teraz uważajcie, kamraci, wszyscy, wszyscy kamraci w całej Polsce. Edwin, całuję cię w rękę po ojcowsku, bo jestem starszy, mógłbyś być moim synem. Uważaj, uważaj. To, co powiedziałeś, jest dowodem na to, że tylko oddolne organizacje mają sens istnieć, bo wyłapiecie każdego. Nie wyłapiecie nikogo w Warszawie. Wyobraźcie sobie, że jest centralna partia i jest zarząd w Warszawie.
I nawet wiecie, i nawet wiecie, kto w zarządzie jest gdzie umoczony.
Nie wiecie.
I co zrobicie? Eee, ten oddział tam w Poznaniu to pierdoli tam, reszta wie swoje.
Tak. Nic nie zrobi. Cała, słuchaj, cała masa stowarzyszeń i organizacji, która jest nie do zgaszenia, nie do zgaszenia. Właśnie tego się boją.
Nie, nie zgaszą, nie zgaszą, ni chuja, ja się na pewno nie dam.
Tak jest.
Naprawdę będą musieli mnie zabić, żeby kurwa, żebym stanął w miejscu.
Tak jest.
Świetnie, że W O N nas wspiera, my wspieramy W O N. No to, co oni zrobili też u siebie, Marsz Niewolników, gdzie policja kurwa na końcu stanęła, bo oni dziwnie ubrani. Kurwa zamaskowani. Wszystkie, wszystkie prikazy covidiowe zachowane, a oni kurwa legitymują ich.
Wypełnione, wypełnione. <laughs>
No to kurwa mać, no, no wiecie co? Żałuję, że mnie tam nie było, bo naprawdę poszedłbym kurwa z nimi na pięści.
A jest nagranie, słuchaj, jest nagranie z tego, jest nagranie z tego? Je, jest z tego nagranie jakieś?
Jest, jest nagranie. Wejdźcie na kamratów Wonu Ostrowa Wielkopolskiego. Won Ostrów Wielkopolski na pewno wam się wykryje.
Tak?
Oni na YouTubie są i na Facebooku.
Świetnie, świetnie.
Proszę też was, subskrybujcie ten kanał. Oni potrzebują tego, naprawdę. To są kurwa twardzi chłopacy.
Tak jest, zaraz będziemy reklamować ich. Tak jest. Dobrze, dobrze.
Tak, oni się teraz rozpędzają, e, także proszę was, wspierajcie ich, to są nasi kamraci, to jest nasza brać. Jeszcze mam e, taki apel e, do watach Andrzeja Ponety, e, działających w Wielkopolsce. Weźcie się w końcu skamraćmy, nie róbmy sobie jaj, że jesteśmy na Discordzie e, i tam się kamracimy. Musimy się spotkać, musimy omówić strategię, musimy znać się e, face to face, e, żeby wiedzieć, z kim mamy do czynienia. To, że znamy dwóch, trzech, czterech, to nie świadczy o tym, że będziemy sobie ufać. Zaufanie buduje się na spotkaniach, nie tylko na jakichś tam protestach czy przy ognisku, ale trzeba się spotkać i omówić strategię.
Na wspólnej pracy, tak.
Fajnie, że oni działają, że są, wiemy, że są, e, troszeczkę ich nie widzimy i tutaj e, prosimy was o wsparcie, bo wiemy, że w was duża siła. Tutaj Andrzej Poneta niesamowitą robotę robi. E, szkoda, że jeszcze nie mam z nim takiego dobrego kontaktu akurat e, w wymianie e, doświadczeń, bo być może lepiej jest ode mnie doświadczony e, z racji tego, że dłużej prowadzi tą telewizję i zna więcej może osobistości e, z tego naszego światka e, w naszym kraju, ale proszę też jego wsparcie, bo tutaj kurwa jak za, nie, nie, nie zaczniemy się łączyć, nie zaczniemy walczyć właśnie oddolnie to, co wy nazywacie, to nie rozpierdolimy tego systemu jebanego żydowskiego, który jest tutaj w Polsce. Bo nie dość, że nas truje żywnością, o czym Marcin Bustowski mówi, e, gdzie pomijamy ten fakt, a żremy w tych jebanych paśnikach e, schemikalizowaną żywność, to naprawdę to albo nas wykończą w ten sposób, albo wykończą nas wypierdalając nas z własnych mieszkań na bruk, gdzie będziemy ze śmietniska żreć. Uzmysłówcie sobie Polacy, że to jest kurwa ten czas. Oni cały czas nam zaciskają pasa, nawet tymi mediami zasranymi. To my będziemy za nich płacić. To wy będziecie wszyscy płacić za internet większe opłaty, za kurwa reklamy, nawet na ulicach, za to, że macie nawet telefon komórkowy. To wam dopierdolą taką cenę, że nie będziecie mieli nawet czasu na to, dwudziestu czterech godzin, żeby zarobić na to. Nie będziecie mieli czasu spać, bo będziecie musieli wszystko zapłacić, żeby wam kurwa starczyło do pierwszego. Zrozumcie to. To już jest koniec.
Żeby. Żeby.
Naprawdę, ja jestem, ja jestem na takim wkurwie dzisiaj, ale jestem optymistą.
Bo wiem, że Polacy są tacy, że jak się kurwa włączy im, to naprawdę rozjebiemy ten system. A od Polski pójdzie kurwa dalej. Obudzą się Niemcy, obudzi się Francja, bo też tam kurwa dupy dają. Nie dajmy dupy, Polacy, nie dajmy dupy, kurwa, w was siła.
Słuchaj, y,
Ile oglądacie ten program? Rok czasu siedzicie tutaj i kurwa tylko parę organizacji powstało? Nie, ja wierzę w was, że potraficie więcej zrobić. I dacie radę. Ja dałem radę, kurwa, stałem tam jak but, kurwa, wołałem wszystkich. Stałem jak but i czekałem na lidera. Kurwa mać, na końcu palcem pokazują, że to ja. Jaki chuj, ja się do tego nie nadaję.
y, słuchaj, y,
No ale kurwa stało się, no to co mam zrobić? Cofnąć się, kurwa zakopać się, żebyście powiedzieli, że Edwin to głupi chuj i nic nie zrobił?
no to stoi.
Nie, kurwa idę do przodu. I nie będę się pierdolił, naprawdę.
Słuchaj, Edwin, y, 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 mam do ciebie prośbę. Y, za jakiś czas z, ro, ro, roześlij wici na Wielkopolskę i zrób, zróbcie wy, chłopcy z, z, z W O N, jeszcze inne grupy, o których nie wiem, zróbcie spotkanie wielkopolskie, pierwsze spotkanie wielkopolskie, czy pie, pierwszy wiec wielkopolski, zróbcie.
Już mamy, już mamy.
Zawią- zawiążcie swoją chorągiew taką lokalną po prostu.
Już mamy, tak? Dobra, okej. Słuchaj, nie będziemy im mówić, co mają robić, bo cokolwiek zrobią, będzie od nich, będzie najlepsze.
Robimy, robimy już to.
Także Edwin, trzymaj się, kamrat.
Dokładnie.
Oddajemy linię naszym słuchaczom.
Trzymajcie się, trzymajcie się.
Pozdrowienia dla wszystkich.
Przepraszam, że przedłużyłem, ale musiałem z siebie to wyrzucić, naprawdę.
Ale nie przejmuj się, słuchaj. Po to, po to jesteśmy. Słuchaj, odżywiaj się dobrze. Nie jest byle czego.
I naprawdę jeszcze raz dziękujemy za waszą piękną postawę przy pani doktor Martynowskiej.
Zawsze... Tak. Tak, tak jest.
Też dziękuję za wsparcie.
Nie mogło nas tam być, ale kiedy zobaczyliśmy, jak wy to, jak ty to ogarnąłeś, jak chłopaki przyszliście razem wszyscy, daliście to wsparcie.
Wszystkim wam.
Ale jaki piękny bukiet, słuchaj, zrobiliście taką mieszankę kwiatową, coś fantastycznego na tym śniegu.
Tak. I chciałem wam powiedzieć, i chciałem wam powiedzieć, że kiedy zobaczyłem to, Edwin, to nie jest górnolotne, co mówię, to jest szczere i z serca.
Tam. Popłakał się Gutek, to co tam ci będę mówił?
I nie, i, i, i chociaż żałowałem, że mnie tam nie było, to nie żałowałem, bo zrobiliście, ja bym tego lepiej nie zrobił.
No, siknął. To... Tak.
Zrobiliście to najlepiej, jak się dało. Dziękuję.
Tak jest.
Edwin, dziękujemy.
Trzymaj się, Edwin. Bywaj, bywaj, kamrat.
Trzymajcie się, trzymajcie się Polsko. I do dzieła, do boju, <laughs> bo nic nam nie zostało już.
Cześć, serwus, na razie. Czołem, czołem, tak jest.
<laughs> Na razie,
Czołem, bywaj.
Cześć.
trzymajcie się, hej, dziękuję bardzo.
A widzisz, Wojtek,